Cześć, witajcie w kolejnym odcineczku na moim kanale, ja jestem Basti. Dzisiejszy odcinek z Dlaczego Orange jest gównem powstał wyłącznie z prośby widzów. Widzowie wysyłali mi, znaczy nie wysyłali, nawet prosili mnie tak bardzo, żebym nagrał ten odcinek. Jeden widz wysłał mi nawet stronę, link do strony, gdzie widzę opinię na temat Orange. I że mi mówił, żebym ją zrecenzował. No to tak, na początku widzimy w stronie, że ma Orange 1,40, 46 na 5 oceny, ok. To nie jest dużo. To nie jest dużo, ok. I idąc dalej, mamy tak. Ocena, o cholera, nie, dobra, to nie tutaj, to nieprawda. Tutaj jest prawdziwa ocena. 1 na 5, czyli najniższa. Zalety, brak, jak widzimy. <laughs> Wady, słaby internet, słaby ping, oszukiwanie klienta, specjalne pogarszanie internetu. No taka prawda, taka prawda. No i kolejna widzimy tutaj ocenę. Zalety, brak, wady, utrudniony kontakt, próby oszustwa, brak odpowiedzialności za błędy. <laughs> Kolejna ocena. Zalety brak, wady dużo. Kolejna ocena. Zalet nie ma, nie ma zalet w tej firmie, wady, brak zalet. O, no to jest pomysłowe. Dobrze. Zalety brak, wady, wszystko ogółem całe te zalety. Salony dość ładne. <laughs> Wady, wszystko inne. <laughs> Wady wszystkie. Zalety brak, wady opisane. A opisane, dobra. Niestety moloch, który wciska na siłę klientom w przypadku numeru telefonu komórkowego obiecali wygaszenie. Niestety nie dotrzymują słowa i nękają cały czas o kolejne usługi. Bardzo kiepski poziom usług. Okej. Zalety. Okej, ten internet jest zrypany po prostu. Nie polecam walić Orange. Już Play <laughs> jest lepszy niż to gówno. Ja słyszałem, że Plus jest ponoć jest słaby. I T-Mobile. Nie wiem. Napiszcie, jeśli tam macie te internety, to powiedzcie, jaki tam macie. Ja słyszałem, że UPC jest dobre, pomimo tam w pierwszym odcinku, w drugim odcinku widzieliśmy Rafonixa narzekający na UPC, chociaż słyszałem, że UPC jest bardzo dobre. Okłamują klientów.
Nie ma zalet, wady, cały internet jest wadą. Taka prawda, czekaj. Orange. Opinie. No, chcę to zobaczyć. Opinie. Opinie użytkowników. A to my tu byliśmy. To jest to samo. No. Albo nie, inaczej, inaczej. Moja opinia o Orange. Orange napisałem. Moja opinia o Orange, dobra. Moja opinia o firmie Orange YouTube, dobra. Dobra. O, już mi się nadawało. Orange to gówno, dlaczego? Nawet speed test mi się nie chce załadować. <laughs> No taka prawda akurat. Nie mogę nawet. <laughs> A tak było, tak było. Ja też tak mam, też tak mam. Jeśli chcecie. Aha, a to ja tak nie mam akurat, nie wywala mi. Ale wierzę, że tak może być. No, to widzicie na tych moich filmikach, że się ładują 10 minut. Ja się napiję. Okej. O cholera. Dobra, w szpitalu nie oglądamy. <laughs> No co mogę powiedzieć? Wydaje mi się, że ta strona jest dobrym podsumowaniem tej serii. Jeśli chcecie, ja już nie wiem, co mogę w tej serii zrobić. Po prostu wiedzcie. Jeszcze sekundka. Dobrze. Do widzenia.